Pierwsza pigułka antykoncepcyjna otrzymała akredytację Amerykańskiej Agencji do Spraw Żywności i Leków w roku 1960. Zawierała wyłącznie syntetyczny estrogen, a działała przekonując ciało kobiety, że już jest w ciąży. W naturze ciało kobiety produkuje wysokie dawki estrogenów w czasie ciąży, a to zapobiega owulacji, czyli uwolnieniu komórki jajowej. Jednak wysoki poziom syntetycznego estrogenu w pigułce z lat 60. i 70. wywoływał groźne skutki uboczne. Po tym, gdy wiele kobiet zaczęło cierpieć z powodu ataków serca, zakrzepicy i raka piersi, producenci pigułki obniżyli poziom estrogenów z początkowych 150 mikrogramów na pigułkę do aktualnie używanych 20-30 mikrogramów. Choć zmniejszyło to liczbę skutków ubocznych, zwiększyło liczbę niezamierzonych owulacji. W odpowiedzi producenci pigułki dodali do syntetycznego estrogenu syntetyczny progesteron. Progesteron ma dwojaki efekt. Po pierwsze blokuje ruch plemników w kierunku jajeczka przez zagęszczenie śluzu, po drugie obkurcza naczynia krwionośne w macicy, przez co jeśli dojdzie do zapłodnienia, poczęte dziecko nie ma gdzie się zagnieździć i ginie. Z tego powodu pigułka ma działanie wczesnoaborcyjne. Jest to fakt, którego producenci pigułki nie reklamują, a najczęściej nawet nie umieszczają informacji o tym na ulotkach dla klientek. Dlatego celem tego dokumentu jest przekaz prawdziwej informacji i przypomnienie, co tak naprawdę dzieje się w chwili zapłodnienia. Oto 23 chromosomy pochodzące z plemnika i 23 chromosomy pochodzące z jajeczka rozplątują się i łączą ze sobą, tak, że stają się jednym ciałem. Ta unikalna kombinacja chromosomów staje się następnie wzorcem dla każdej komórki nowo powstałej osoby. Trudno określić dokładnie, jak często pigułka powoduje wczesną aborcję poczętego dziecka, jednak kobiety stosujące ją informują, że czasami opuszczają pojedyncze dni lub nie zażywają ich o tej samej porze każdego dnia. Wynikiem tego jest ciąża w 3 do 5 przypadkach na 100. Jeżeli zatem 3 do 5% kobiet mimo pigułki donosi o niechcianej ciąży, ile więcej owuluje? Ile z nich poczyna dziecko, a następnie traci je wskutek wczesnoaborcyjnego działania syntetycznego progesteronu? Badania z 2003 roku pokazują, że w 11 do 30% cykli u kobiet stosujących antykoncepcję hormonalną dochodzi do owulacji. Zatem kobieta używająca antykoncepcji hormonalnej i regularnie współżyjąca seksualnie traci średnio jedno dziecko w ciągu roku.